Adam poruszał się po rozległych terenach posiadłości jak duch, postać zaledwie zauważalna na tle wypielęgnowanych trawników i idealnie przyciętych żywopłotów. Był ogrodnikiem, dozorcą, złotą rączką, cichym trybikiem w wielkiej, lśniącej maszynie, jaką był dom Izabeli Wolińskiej. Jego dni były uporządkowane i puste, wypełnione fizyczną pracą, która męczyła ciało, ale nigdy nie potrafiła uspokoić umysłu. W jego głowie panowała bowiem mgła, gęsta i nieprzenikniona pustka, w której brakowało wspomnień. Izabela znalazła go dwa lata temu. Tak mu powiedziała. Błąkał się po ulicy, zdezorientowany, bez dokumentów i bez przeszłości. Miała dobre serce, więc przygarnęła go, dała mu imię Adam, pracę i dach nad głową. Był jej projektem, jej uratowanym ptakiem ze złamanym skrzydłem. W zamian oczekiwała jedynie wdzięczności i posłuszeństwa. A Adam był wdzięczny, bo cóż innego mu pozostało? Nie pamiętał niczego sprzed dnia, w którym otworzył oczy w jednym z gościnnych pokoi jej rezydencji, z pulsującym bólem głowy i przerażającą ciszą w duszy. Jego życie było powierzchnią. Gładką, lśniącą, ale bez głębi. Posiłki jadał w kuchni dla służby, sypiał w małym pokoju nad garażem, a jego jedynym towarzystwem były narzędzia w szopie i szum wiatru w koronach starych dębów. Czasami Izabela wzywała go do siebie wieczorami. Siadał wtedy na brzegu fotela w jej ogromnym salonie, a ona opowiadała mu o swoim dniu, o transakcjach biznesowych i towarzyskich intrygach. Patrzył na nią, potakiwał, ale jej słowa przepływały przez niego, nie zostawiając śladu. Czuł się jak aktor grający rolę w sztuce, której scenariusza nie znał. Był odizolowany, emocjonalnie zamrożony, a jedynym uczuciem, jakie czasami przebijało się przez pancerz apatii, było niejasne, dręczące poczucie straty. Pewnego dnia w posiadłości pojawiła się nowa sprzątaczka. Nazywała się Ewa i miała ze sobą córkę, małą dziewczynkę o wielkich, smutnych oczach. Dziecko miało na imię Zosia i nigdy się nie odzywało. Trzymało się kurczowo spódnicy matki, ściskając w rączce wysłużonego pluszowego misia. Adam obserwował je z daleka, gdy pracował w ogrodzie. Było w tej dziewczynce coś, co przyciągało jego uwagę, coś, co rezonowało z pustką w jego własnym wnętrzu. Cicha powaga jej twarzy, sposób, w jaki jej spojrzenie błądziło po świecie, jakby szukało czegoś, co dawno zginęło. Pewnego razu, gdy przycinał róże w pobliżu tarasu, gdzie Ewa myła okna, Zosia podeszła bliżej. Stanęła kilka kroków od niego i po prostu patrzyła. Adam poczuł dziwny impuls. Odłożył sekator, wziął do ręki opadły liść i kilkoma zręcznymi ruchami palców złożył go w małego ptaszka. Podał go dziewczynce. Jej drobne paluszki delikatnie dotknęły liścia.
Nie uśmiechnęła się, ale w jej oczach pojawił się błysk, którego wcześniej nie widział. To był pierwszy prawdziwy kontakt z innym człowiekiem, jaki poczuł od dwóch lat. Chwila ta była jak pojedyncza kropla deszczu na wyschniętej ziemi jego duszy. Kilka tygodni później Izabela organizowała jedno ze swoich słynnych przyjęć w ogrodzie. Białe namioty, kelnerzy w liberiach, brzęk kryształowych kieliszków i potok fałszywych uśmiechów. Adam miał za zadanie dbać o dyskretne działanie fontan i oświetlenia. Krążył na obrzeżach imprezy, niewidzialny dla bogatych gości. Ewa również pracowała, pomagając w kuchni. Zosia siedziała cicho na schodkach prowadzących do służbówki, z dala od zgiełku, tuląc swojego misia. W pewnym momencie Izabela zawołała Adama. Chciała pochwalić się przed znajomymi swoim podopiecznym, mężczyzną, którego uratowała od życia na ulicy. Stanął obok niej, czując się jak eksponat w muzeum. Uśmiechał się nieśmiało, odpowiadał na pytania zdawkowymi tak i nie, pragnąc tylko, by to się skończyło. Jego wzrok błądził po ogrodzie, aż natrafił na małą postać na schodkach. Zosia patrzyła prosto na niego. Nagle dziewczynka wstała. Jej pluszowy miś wypadł jej z rąk i potoczył się po kamiennych płytach. Z jej ust wydobył się cichy, zduszony dźwięk, słowo ledwie słyszalne, ale dla Ewy, która właśnie wyszła na zewnątrz, zabrzmiało ono jak grom. Tata. Ewa zamarła. Jej twarz pobladła, a taca z pustymi kieliszkami, którą niosła, zadrżała niebezpiecznie. Jej oczy, pełne niedowierzania i nagłej, desperackiej nadziei, przeniosły się z córki na Adama, stojącego w kręgu eleganckich gości obok Izabeli. Poznała go natychmiast. Może był szczuplejszy, może jego oczy były puste, ale to był on. To był jej Piotr. Rzuciła tacę na trawnik. Szkło rozprysło się z brzękiem, uciszając na chwilę rozmowy. Ewa podbiegła, torując sobie drogę między zszokowanymi gośćmi. Stanęła przed Izabelą, a jej ciałem wstrząsał szloch. Wskazała palcem na Adama, a jej głos, drżący z emocji, wzniósł się w krzyk, który rozdarł aksamitną atmosferę przyjęcia. Proszę pani, ten mężczyzna to zaginiony ojciec mojej córki. W ogrodzie zapadła absolutna cisza. Wszyscy wpatrywali się w roztrzesioną sprzątaczkę, w bladego Adama i w Izabelę, której twarz sterzała w maskę lodowatej furii. Dla Adama ten krzyk był jak klucz przekręcony w zardzewiałym zamku jego umysłu. Świat zawirował, a w jego głowie eksplodował ból, ostrzejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Izabela zareagowała szybko. Jej głos był zimny i opanowany. Ta kobieta jest niestabilna. Ochrona, proszę wyprowadzić ją z mojej posiadłości. Natychmiast dwóch rosłych mężczyzn podeszło do Ewy, która wciąż próbowała coś powiedzieć, wykrzykując imię Piotr.
Adam stał jak sparaliżowany. Słowa kobiety odbijały się echem w jego pustce, budząc coś nieuchwytnego, bolesnego. Widział strach i nadzieję w jej oczach, widział, jak mała Zosia płacze w milczeniu, wyciągając do niego rączki. Ochroniarze chwycili Ewę za ramiona. Proszę, Piotruś, spójrz na mnie. Nie pamiętasz? Nasz dom, nasz park, piosenka, którą śpiewałeś Zosi, krzyczała, gdy odciągali ją w stronę bramy. Adam zrobił krok do przodu, ale dłoń Izabeli zacisnęła się na jego ramieniu jak stalowy imak. Nie słuchaj jej, Adam. To biedna, obłąkana kobieta. Chce tylko pieniędzy. Ale jej słowa nie miały już mocy. Obraz zapłakanej twarzy Ewy i wyciągniętych rączek Zosi wypalił się w jego umyśle. Tej nocy nie mógł spać. Chodził po swoim małym pokoju, a w głowie kołatały mu się fragmenty śmiech dziecka, zapach farb olejnych, uczucie małej dłoni w swojej. To były pierwsze prawdziwe przebłyski, pierwsze pęknięcia w gładkiej ścianie amnezji. Następnego dnia, wbrew wyraźnemu zakazowi Izabeli, wymknął się z posiadłości. Znalazł Ewę w małym, skromnym mieszkaniu na obrzeżach miasta. Otworzyła mu drzwi, a jej oczy wypełniły się łzami. Wpuściła go do środka. Mieszkanie było biedne, ale czyste i pełne ciepła, którego tak brakowało w rezydencji. Na ścianach wisiały zdjęcia. Zdjęcia jego, Adama, a raczej Piotra, uśmiechającego się do kobiety, która teraz stała przed nim. Trzymał na rękach niemowlę, które z czasem wyrosło na małą, milczącą dziewczynkę. Nazywasz się Piotr Nowak, powiedziała Ewa drżącym głosem. Jesteś architektem. Genialnym. Dwa lata temu mieliśmy wypadek samochodowy. Ty doznałeś poważnego urazu głowy. Zapadłeś w śpiączkę. Kiedy się obudziłeś, nic nie pamiętałeś. A potem zniknąłeś ze szpitala. Szukałam cię wszędzie. Zgłosiłam zaginięcie, ale policja była bezradna. Podała mu album ze zdjęciami. Przewracał strony, a każda fotografia była jak mały wstrząs elektryczny. Widział siebie na wakacjach, przy choince, podczas budowy domu z klocków z małą Zosią. Twarz na zdjęciach była jego, ale radość w oczach była mu obca. Czuł się, jakby oglądał życie kogoś innego, kogoś, kim powinien być. Zosia wyszła z drugiego pokoju. Stanęła w progu i patrzyła na niego swoimi wielkimi oczami. Adam ukląkł. Cześć, Zosiu, powiedział cicho. Dziewczynka podeszła do niego powoli i dotknęła jego policzka. Jej dotyk był delikatny, pełen tęsknoty. W tej chwili, patrząc w oczy dziecka, poczuł coś więcej niż tylko echo wspomnieć. Poczuł więź. Prawdziwą, głęboką więź, która przetrwała amnezję i czas. Zaczął potajemnie spotykać się z Ewą i Zosią.
Każde spotkanie było jak odnajdywanie kolejnego fragmentu układanki. Ewa opowiadała mu o ich życiu, o jego pasjach, o tym, jak uwielbiał rysować. Pewnego dnia przyniosła jego stary szkicownik. Gdy tylko Adam wziął do ręki ołówek, jego dłoń poruszyła się z zadziwiającą pewnością. Zaczął rysować. Narysował portret Zosi, idealnie oddając smutek i nadzieję w jej oczach. Potem narysował dom, ich dom, który pamiętały jego palce, choć nie pamiętał go umysł. Zosia siadała obok niego, gdy rysował. Obserwowała w milczeniu, a czasem na jej twarzy pojawiał się cień uśmiechu. Zaczęła wydawać ciche dźwięki, mruczeć melodie, które Ewa rozpoznawała jako kołysanki, które Piotr jej kiedyś śpiewał. Jego obecność była dla niej lekarstwem. A jej obecność była dla niego kotwicą, która powoli ściągała go z morza zapomnienia na brzeg rzeczywistości. Jego wewnętrzny konflikt narastał. Izabela reprezentowała bezpieczeństwo i jedyne życie, jakie znał. Była jego wybawicielką. Ale Ewa i Zosia reprezentowały prawdę, miłość i życie, które zostało mu skradzione. Izabela zauważyła zmianę w jego zachowaniu. Stał się bardziej zamyślony, nieobecny. Zaczęła go pilnować, ograniczać jego swobodę. Czuł się coraz bardziej jak więzień w złotej klatce. Pewnej nocy, dręczony koszmarami, w których widział szpitalne korytarze i twarz Izabeli, zaczął przeszukiwać swój pokój. Izabela zawsze mówiła mu, że jego rzeczy osobiste spłonęły w pożarze, który był przyczyną jego bezdomności. Ale pod podłogą, pod luźną deską, znalazł metalowe pudełko. Zamek był prosty. Otworzył go scyzorykiem. W środku leżał dowód osobisty na nazwisko Piotr Nowak. Obok niego kilka zdjęć te same, które widział u Ewy. A na samym dnie leżały szpitalne dokumenty. Karta wypisowa ze szpitala psychiatrycznego, podpisana przez ordynatora, który był bliskim przyjacielem Izabeli. W adnotacjach stało: pacjent z głęboką amnezją pourazową, niestabilny. Przekazany pod opiekę prawnej opiekunki, pani Izabeli Wolińskiej. Wszystko stało się jasne. To nie był akt miłosierdzia. To było porwanie. Izabela wykorzystała jego stan, swoje pieniądze i wpływy, by go zabrać, by go ukształtować na nowo, by stał się jej własnością. Gniew, który w nim wezbrał, był gorący i oczyszczający. To nie był już Adam, potulny ogrodnik. To był Piotr, mąż i ojciec, któremu skradziono dwa lata życia. Następnego dnia Izabela go skonfrontowała. Znalazła ślady jego potajemnych wyjść. Więc to prawda, syknęła, a jej piękna twarz wykrzywiła się w grymasie złości. Ta żebraczka namieszała ci w głowie.
Zapomnij o nich, Adam. Twoje miejsce jest tutaj, ze mną. Ja cię uratowałam. Jesteś mi winien swoje życie. Oddaj mi moje życie, odpowiedział Piotr, a jego głos był twardy jak stal. Nazywam się Piotr Nowak. A ty jesteś złodziejką. Wściekłość Izabeli nie znała granic. Jeśli odejdziesz, zniszczę ją, zagroziła. Sprawię, że straci pracę, mieszkanie i prawa do opieki nad tym bachorem. Zostanie z niczym. A ty nie będziesz mógł jej pomóc, bo kim jesteś? Nikim. Bezimiennym wariatem, którego przygarnęłam z litości. To był moment, w którym wszystko się zmieniło. To nie była już tylko walka o odzyskanie przeszłości. To była walka o przyszłość jego rodziny. Wiedział, że nie może po prostu odejść. Musiał walczyć. Musiał zdemaskować Izabelę i odzyskać swoje imię. To był jego punkt bez powrotu. Spojrzał jej prosto w oczy, a strach, który go paraliżował przez dwa lata, zniknął, zastąpiony przez zimną determinację. Zobaczymy, powiedział i odwrócił się, zostawiając ją w jej luksusowym więzieniu. Poszedł prosto do Ewy. Opowiedział jej wszystko, co odkrył. Trzymali się za ręce, po raz pierwszy nie jako obcy sobie ludzie, ale jako mąż i żona, zjednoczeni przeciwko wspólnemu wrogowi. Wiedzieli, że czeka ich ciężka bitwa. Izabela była potężna, miała pieniądze i wpływy. Oni mieli tylko prawdę. Piotr wiedział, że musi działać szybko i odważnie. Słowa Izabeli o zniszczeniu Ewy nie były pustą groźbą. Największym dorocznym wydarzeniem organizowanym przez Wolińską była gala charytatywna na rzecz fundacji pomagającej dzieciom. Ironia tej sytuacji była aż nadto oczywista. To tam, w świetle Jupiterów, w obecności elity miasta i mediów, postanowił stoczyć swoją bitwę. Przez kilka następnych dni przygotowywał się. Ewa pomogła mu skontaktować się z kilkoma jego starymi przyjaciółmi z branży architektonicznej, którzy potwierdzili jego tożsamość. Zebrał wszystkie dowody, jakie miał, kopie dokumentów ze szpitala, zdjęcia, a nawet szkicownik, który był niemym świadectwem jego talentu i odzyskanej pamięci. Najtrudniejszą częścią było przekonanie Ewy, by poszła tam z nim i Zosią. Bała się, nie chciała narażać córki na taki stres. Oni muszą zobaczyć Zosię, powiedział Piotr łagodnie. Ona jest żywym dowodem na to, kim jestem. To dla niej to wszystko robimy. Musimy być razem. Nadszedł wieczór gali. Rezydencja Izabeli lśniła tysiącem świateł. Goście w wieczorowych strojach przechadzali się po marmurowych posadzkach, popijając szampana. Piotr, Ewa i Zosia weszli bocznym wejściem dla personelu, które znał tak dobrze. Miał na sobie stary, ale czysty garnitur, pożyczony od przyjaciela.
Ewa miała na sobie prostą sukienkę, a Zosia trzymała go kurczowo za rękę, jej oczy były szeroko otwarte ze strachu i zdumienia. Poczekali na moment, gdy Izabela, jako gospodyni, weszła na scenę, by wygłosić przemówienie otwierające galę. Stała w blasku reflektorów, uosobienie elegancji i hojności, mówiąc o potrzebie ochrony bezbronnych dzieci. W tym momencie Piotr dał Ewie znak. Wyszli z cienia i ruszyli w stronę sceny. Wśród gości przeszedł szmer zdumienia. Ktoś próbował ich zatrzymać, ale Piotr szedł z taką determinacją, że nikt nie odważył się stanąć mu na drodze. Weszli na scenę, stając obok zszokowanej Izabeli. Przepraszam, że przerywam, powiedział Piotr do mikrofonu, a jego głos, wzmocniony przez głośniki, odbił się echem po całej sali. Nazywam się Piotr Nowak. I nie jestem tu, by prosić o datki. Izabela zbladła. Syknęła do ochrony, by ich usunęli, ale było już za późno. Wszystkie oczy, wszystkie kamery były zwrócone na nich. Wielu z was zna mnie jako Adama, cichego ogrodnika, którego ta kobieta, Izabela Wolińska, rzekomo uratowała z ulicy, kontynuował Piotr, a jego głos nabierał siły z każdym słowem. To kłamstwo. Dwa lata temu uległem wypadkowi i straciłem pamięć. Pani Wolińska wykorzystała moją bezbronność. Wywiozła mnie ze szpitala, ukryła przed światem i moją rodziną. Ukradła mi imię, przeszłość i dwa lata życia. W sali panowała grobowa cisza. Piotr opowiedział całą historię o wypadku, o amnezji, o przebudzeniu w obcym domu, o życiu w kłamstwie. Mówił o Ewie, swojej żonie, która szukała go przez dwa lata, i o swojej córce, Zosi, która z powodu traumy przestała mówić. Ta kobieta, powiedział, wskazując na Izabelę, która stoi tu przed wami i prosi o pieniądze na pomoc dzieciom, odebrała dziecku ojca, a żonie męża. Zrobiła to z chciwości i egoizmu, by mieć żywą zabawkę, kolejny piękny przedmiot w swojej kolekcji. Izabela w końcu odzyskała głos. To absurd. Ten człowiek jest chory psychicznie. Ochrona krzyknęła histerycznie. Ale wtedy stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Zosia, która przez cały czas stała cicho, trzymając ojca za rękę, puściła go. Podeszła o krok bliżej do mikrofonu. Spojrzała na tłum wielkimi, poważnymi oczami, a potem przeniosła wzrok na Izabelę. Jej małe usta otworzyły się i czystym, dźwięcznym głosem, który dotarł do każdego zakątka sali, powiedziała dwa proste zdania. Zła pani. To mój tata. Te słowa, pierwsze, które publicznie wypowiedziała od dwóch lat, były potężniejsze niż jakiekolwiek dowody.
Były czystą, niezaprzeczalną prawdą prosto z serca dziecka. W sali rozległ się zbiorowy szmer, a potem zapadła cisza, ciężka od zrozumienia i osądu. Twarz Izabeli zamieniła się w maskę klęski. Wiedziała, że przegrała. Wśród błysków fleszy i chaosu, który wybuchł, gdy dziennikarze rzucili się w stronę sceny, Piotr, Ewa i Zosia stali razem, jak nienaruszalna wyspa spokoju. Piotr wziął córkę na ręce i przytulił ją mocno, a potem objął Ewę. Płakali wszyscy troje łzami ulgi, smutku za straconym czasem i radości z odzyskanego życia. Rodzina, która została tak brutalnie rozdzielona, w końcu była znowu razem. Skandal, który wybuchł po gali, był ogromny. Imperium Izabeli Wolińskiej runęło jak domek z kart. Jej przyjaciele odwrócili się od niej, firmy zerwały kontrakty, a prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie bezprawnego pozbawienia wolności. Publiczna hańba była dla niej karą dotkliwszą niż jakikolwiek wyrok sądowy. Dla Piotra, Ewy i Zosi rozpoczął się nowy rozdział. Musieli na nowo poskładać swoje życie, ale robili to razem. Piotr wciąż miał luki w pamięci, ale z każdym dniem, z każdą opowieścią Ewy, z każdym uśmiechem Zosi, wracały kolejne fragmenty. Wracały uczucia, miłość do żony, czułość dla córki, pasja do architektury. Dwa lata później. Ciepłe, letnie słońce przeświecało przez liście starej jabłoni, rzucając tańczące plamy światła na drewniany stół w ogrodzie. Unosił się zapach świeżo skoszonej trawy i kwitnących piwoni. Piotr siedział przy stole, szkicując w swoim notatniku. Nie projektował już wielkich, szklanych biurowców dla korporacji. Teraz tworzył projekty domów przytulnych, funkcjonalnych, pełnych światła. Miejsc, w których rodziny mogły być szczęśliwe. Ewa wyszła z domu, niosąc dzbanek lemoniady. Uśmiechnęła się na jego widok. Zmarszczki troski, które przez dwa lata gościły na jej czole, zniknęły bez śladu. Wyglądała na spokojną i szczęśliwą. Postawiła dzbanek na stole i pocałowała go w czoło. Z głębi ogrodu dobiegł ich śmiech. To była Zosia, teraz już sześcioletnia, gadatliwa i pełna energii dziewczynka. Bawiła się z psem, szczeniakiem Golden Retrievera, którego niedawno adoptowali. Jej głos był jak muzyka, która wypełniała ich życie, zagłuszając echa przeszłości. Tato, patrz! Nauczyłam go nowej sztuczki, zawołała, a pies radośnie podał jej łapę. Piotr odłożył ołówek i spojrzał na swoją rodzinę. Na swoją żonę, której miłość i siła przeprowadziły ich przez najciemniejszy okres. Na swoją córkę, której głos był cudem, o który walczył. Na ten mały dom z ogrodem, który był ich przystanią, ich światem. Przez dwa lata żył w luksusowej rezydencji, otoczony bogactwem, o jakim wielu mogłoby tylko marzyć. Ale był wtedy biedniejszy niż kiedykolwiek. Był pusty.
Dopiero teraz, w tym prostym domu, przy tym drewnianym stole, czuł się prawdziwie bogaty. Zrozumiał, że prawdziwego bogactwa nie mierzy się w metrach kwadratowych posiadłości ani w zerach na koncie bankowym. Mierzy się je w liczbie uśmiechów, w cieple dłoni, w dźwięku śmiechu ukochanej osoby. Odzyskał swoje imię, swoją rodzinę i swoją duszę. Droga do tego miejsca była długa i bolesna, ale każdy krok był tego wart. Spojrzał na Ewę, a ona uśmiechnęła się do niego w ten wyjątkowy sposób, który rozumieli tylko oni. W tym uśmiechu była cała ich wspólna historia, ból, walka i ostateczne zwycięstwo miłości nad kłamstwem. Piotr Nowak był w domu. Na dobre.